Rezydent niemieckiego wywiadu zagranicznego B N D w Rydze
Odwołany z placówki za związek z Łotyszką.
Otrzyma odszkodowanie w wysokości około trzystu tysięcy euro.
Historię zakochanego szpiega, któremu sąd przyznał rację.
Została opisana przez gazetę Süddeutsche Zeitung. Można nagrywać.
Rezydent niemieckiego wywiadu,
Zagranicznego B N D w Rydze.
Odwołany z placówki za związek z Łotyszką.
Otrzyma odszkodowanie w wysokości około trzystu tysięcy euro.
Historia zakochanego szpiega.
któremu sąd przyznał rację.
Została opisana przez gazetę,
Süddeutsche Zeitung.
Szef placówki.
Federalnej Służby Wywiadu B N D w Rydze
który związał się z obywatelką Łotwy.
Został karnie odwołany w dwa tysiące siódmym roku.
Jego tłumaczenia, że zanim postanowił zamieszkać z Łotyszką,
polecił poświęcić ją służbom.
A kontrola nie wykazała żadnych podejrzanych momentów.
W życiu kobiety,
nie przekonały kierownictwa wywiadu.
Szefem, zdaniem szefa B N D.
nawiązując prywatne kontakty z obywatelką Łotwy.
Pracownik wywiadu nadużył zaufania władz.